Dzień dobry, Konrad Kwolek. Witam Państwa bardzo serdecznie. Pomeczowa konferencja prasowa, spotkanie K S Karpaty Krosno kontra Avia Świdnik, wynik dwa do trzech na korzyść naszych gości. Bardzo proszę o pomeczowy komentarz. Zaczniemy oczywiście od trenera Avii Łukasza Mierzejewskiego.
Mecz na pewno w naszym wykonaniu pod względem piłkarskim i, i jakby operowaniem piłką był, był dobry. Stworzona ilość sytuacji też na dobrym poziomie. No lecz, lecz, lecz mecz do końca był nerwowy. Dostaliśmy bramkę na trzy dwa i, i musieliśmy się obawiać o ten wynik końcowy. Do takiej sytuacji nie powinniśmy doprowadzać, bo uważam, że, że mamy na tyle jakościowych zawodników, że, że ten mecz powinien być przy trzy jeden, przy jeden trzy, przy takim wyniku powinien być pod kontrolą do końca. Niestety dopuściliśmy do, do sytuacji utraty dwóch bramek i, i na pewno nad tym trzeba się pochylić. Gratuluję drużynie, bo, bo myślę, że mm, naprawdę zagraliśmy solidny mecz i jak powiedziałem wcześniej, że tych sytuacji wykreowaliśmy dużo. Przed nami kolejne mecze w środę, Puchar Polski też ważny, bo chcemy zajść jak najdalej w Pucharze. No i w lidze walczymy też o, myślę, trzecie miejsce jest w zasięgu, także będziemy się starać, żeby, żeby to miejsce zająć. Dziękuję.
No, na początku chciałbym podziękować zawodnikom za realizację tego, co, co mieliśmy zaplanowane na ten mecz. Kibicom za doping, mimo że, że te ostatnie mecze nam nie idą po naszej myśli. Na pewno to nie jest tak, że nie chcemy wygrywać. Dzisiaj wiadomo, stanęliśmy to trosz, troszeczkę niżej, bo no, Avia jest jakościowy i mają, mają dobrych, jakościowych zawodników. No, mieliśmy taki plan na mecz. Chłopaki go super realizowali, lecz niestety na takim poziomie yy, decydują niuanse i dwie bramki straciliśmy po raz po naszym rzucie wolnym, dwa jakaś nieudana kontra, nałożyła się kontra na kontra, na kontrę bramka. Po raz kolejny tracimy bramkę na początku drugiej połowy. Zwracamy sobie na to uwagę, ale niestety, niestety no, nie wiem czemu, może się to kiedyś skończy. Yy, ta passa. Nie wiem. Co na pewno cieszy, yy, cieszy postawa yy, młodzieżowców. Dzisiaj Czekański zagrał od początku. Zagrał bardzo dobry mecz moim zdaniem. Yy, Paczkowski dał asystę, mógł mieć drugą. Także to na pewno cieszy postawa, postawa tych chłopaków. Yy, ćwiczyliśmy cały tydzień wypełnienie pola karnego. Troszkę lepiej to wyglądało. Yy, strzeliliśmy dwie bramki, lecz no niestety tu już wychodzi jakość chyba zawodników i, i na tym poziomie te, te błędy takie indywidualne się bardzo mocno mszczą. Gratuluję trenerowi drużyny za yy, zwycięstwa i życzę powodzenia Dalej w lidze.
Dziękuję trenerze i do usłyszenia po kolejnym domowym boju z Podlasiem Biała Podlaska, środa, piętnastego maja.